Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj zapraszam na przegląd mojego zamówienia z katalogu 9, który trwa jeszcze do 4 lipca. To jest ten katalog. Jeszcze zanim otworzę paczkę, to chcę Wam pokazać, że ten cień w sztyfcie, który ostatnio pokazywałam, że go nie było, już otrzymałam i już go mam, tylko widzę, że coś mi tu nie działa. Za bardzo wysunęłam. Odłożę może. I otwieram paczkę. Papierki i moje zamówienie. Zaraz będę pokazywać, wyjmować, ustawiać. Zacznę może od takiego zestawu, który kupiłam w cenie, czekajcie, tak myślę, gdzie ten zestaw. Kupiłam go w takiej cenie promocyjnej, chyba 59,99. Dwa żele złuszczające, dwa te kremy Milk Honey i dwa dezodoranty i do tego jeszcze były dwa takie kremy złuszczające. Czy jeden produkt wychodzi 7,50. Takie potrzebne rzeczy na lato. Oprócz tego mam Giordani Gold, perełki takie rozświetlające. I ten kolor, tutaj widzicie kolor i one prezentują się w ten sposób. Więc to miałam w zamówieniu. Ja korzystam z tych perełek, jestem bardzo zadowolona z nich. Chyba źle włożyłam. Powinnam chyba tak włożyć, wydaje mi się. Poza tym mam taki krem nawilżający dla mężczyzn. To miałam w zamówieniu. I krem napękający pięty Fit Up też miałam w zamówieniu. I oprócz tego mam jeszcze, słuchajcie, co ja tu mam? A, ten krem, taki 30 ml, on jest na ostatniej stronie.
Bo to jest mały kremik, taki do torebki, na jakieś wyjazdy, żeby dużo miejsca nie zajmował. I on w jakiejś takiej śmiesznej cenie 3,99, czyli jeszcze 20% taniej dla klubowiczów. I mam jeszcze łąd, bita śmietanka. Krem się w ten sposób wygląda i udało mi się go kupić 50% taniej, bo w drugim kroku zamówienia jest tak, gdy się zrealizuje zamówienie za 35 punktów, to można skorzystać z tej oferty. W drugim kroku zamówienia można zamówić jakiś produkt w cenie 50% taniej, ale od ceny standardowej. Więc jeśli ja widzę tutaj, czekajcie, ja skorzystałam z tej oferty Want i tam właśnie ten krem w cenie standardowej jest 70 zł, więc cena 35 zł. No i ja jeszcze 20% taniej, więc tak około 27 zł, może troszeczkę więcej. Jest to krem na dzień, bita śmietana. Sprawia efekt bazy, natychmiast niwelując zaczerwienienie skóry. Nigdy nie miałam tego kremu. Troszeczkę też miałam ochotę na ten drugi, intensywnie nawilżający, chłodzący, wygładzający skórę, bo ten jest tylko na dzień, a ten był i na dzień, i na noc, więc szkoda, że nie można było dwóch produktów kupić taniej. Zdecydowałam się na ten. No zobaczymy. Wypróbuję, na pewno się o nim wypowiem. Na razie jeszcze nie wiem. I była jeszcze taka oferta, że tak myślę, gdzie to było, że można było zakupić taniej wodę Joyce. Tylko nie wiem. Chyba nie znajdę, bo nie zaznaczyłam sobie w tym katalogu, ale jakoś tak chyba mnie ta woda 20 zł kosztowała. W takim różowym opakowaniu, ale o, to jest ta oferta właśnie. 25,99 przy zakupie dowolnego produktu do makijażu. Migdały, olejek Yang Yang z Madagaskaru i wanilia. I to jest właśnie ta woda. Ładny zapach, taki delikatny, na co dzień, na lato. Świetny. I jeszcze skorzystałam z takiej oferty urodzinowej.
Giordani Gold Miss Giordani i on, ten zapach w katalogu też Wam pokażę, bo on jest na tych pierwszych stronach i ten zapach w katalogu jest w cenie 67,99. Jest to woda perfumowana, bestseller, sorbet z mango, neroli i czerwony pieprz. No i ja w tej ofercie urodzinowej miałam ten zapach w cenie 24,99, więc z tego skorzystałam. Oprócz tego mam w zamówieniu dwa pierścionki Norchen. Już Wam pokazuję. One w jakiejś takiej dużej przecenie były, jak dwa jakiekolwiek elementy biżuterii, to dalej obowiązuje, się bierze, to jeszcze oprócz tych cen wyprzedażowych jeszcze są taniej. 20, jeszcze taniej, nie wiem, nie powiem Wam ile procent. W każdym razie za ten pierścionek gdzieś około 30 zł zapłaciłam za jeden. I to jest 17. Już pokazuję Wam. One się dobrze noszą. O, i to jest właśnie ten pierścionek. Tak on się wygląda. I drugi też identyczny i też 17, więc nawet też mogę Wam też pokazać, bo może nie uwierzycie na słowo. Drugi też, ale sprawdzić muszę za każdym razem, czy wszystko w porządku, tak? Więc tutaj ten muszę zdjąć i pokazuję. O, więc tak te pierścioneczki wyglądają. To chyba jest sztuczne, to nie jest jakaś prawdziwa perełka, ale całkiem ładny. To swojej siostrze kupiłam. Więc tak to się prezentuje. I oprócz tego mam jeszcze, żeby nie płacić za przesyłkę, to wzięłam taki tusz do rzęs 5 w jednym. Nie znam też, nie będę się wypowiadała, ale skorzystałam z tej oferty i Nordic Waters taką wodę mogłam wziąć. To była oferta dnia, bo składałam pierwszego dnia. I tę wodę. Tylko chyba w tym katalogu, który jest obecnie do tej wody, wydaje mi się, że nawet nie ma w ofercie. A ja tej wody nie znam. Jeszcze popatrzę, czy ona w ogóle w tym katalogu. Wiem, że w poprzednim to na pewno była w ofercie, a w tym chyba jej nawet nie ma.
Zaraz pokażę Wam, jak ta buteleczka wygląda. To jest dosyć nowa woda, także nie znam tego zapachu, ale jakoś tak w takiej cenie atrakcyjnej to pomyślałam sobie, że jednak skorzystam. I tak się prezentuje ta woda. Zaraz zobaczę, czy zapach mi odpowiada. Taki bardzo cytrynowy, świeżutki, trochę słodki, ale ładny. Podoba mi się. No zobaczymy, jak będzie się utrzymywał ten zapach, czy będzie trwały, więc okaże się. No i to jest moje całe zamówienie. No i oczywiście na razie wzięłam jeden katalog. A i słuchajcie, jeszcze mam pomadkę, zapomniałam. Jeszcze mam taką pomadkę. Pomadkę The One. Kolor. Nie wiem, jakiś taki, tylko numerek pamiętam. Pokażę Wam, to taki balsam właściwie, nie pomadka, tylko balsam, taki balsam nawilżający w ten sposób. I to jest właściwie wszystko. Oczywiście na dole przypominam, że udostępniam link, poprzez który można zarejestrować się do klubu Oriflame. Zachęcam. Jeśli filmik się spodobał, zostaw łapkę w górę. Zachęcam też do subskrybowania mojego kanału. Napisz też, jak podoba się to moje zamówienie. Może znasz jakiś produkt, o którym chciałabyś, czy chciałabyś mi napisać, to chętnie, chętnie sobie poczytam. I do następnego razu. Cześć!